Witam serdecznie. Chciałbym Was zaprosić dzisiaj na test zdrapek różnych. Zdrapki po złotówce, po dwa złote oraz cztery zdrapki po pięć złotych. Zdrapki na ogólną kwotę czterdziestu dwóch złotych. No i zobaczymy, ile z tego uda nam się ugrać. Zaczniemy od najmniejszych zdrapek. Na początek Kasa rządzi. dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, złotówka, piętnaście złotych, piętnaście złotych i złotówka, czyli zdrapka przegrana. Kolejną zdrapką będzie Lotek. Szczęśliwy dla nas oczywiście pingwin, wiewiórka, żyrafa i pies. Kolejna zdrapka to Kasa rządzi. Tych zdrapek troszkę dzisiaj jest, także program chwileczkę potrwa, ale mam nadzieję, że wytrzymacie. Mamy pierwszą wygraną, jest to złotóweczka, trzy jedynki. No i teraz Lotek, dromader, żyrafa, małpa i pingwin. Mam po trzy zdrapki Kasa rządzi i po trzy lotki. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I tutaj nie mamy nic. No i ostatnia zdrapka za złotówkę, Lotek, wiewiórka, dromader, jest nasz słonik <clears throat> i lew. A wygrana wynosi jeden złoty, także mamy jak na razie dwa złote. Teraz zdrapka Polska Gola zero, dwa, jeden, cztery oraz trzy, cztery. Niestety zdrapka przegrana. <clears throat> Kolejna zdrapka to super siódemka. Szukamy szczęśliwej siódemki. dwa, pięć. O, pociągi jeżdżą blisko, akurat jest tutaj taki trakt główny. Dobrze, zdrapka przegrana. Polska Gola zero, trzy, cztery, zero. Mamy wygraną. Polska jeden, rywal dwa. Wygrana wynosi dwa złote.
I kolejna super siódemka. pięć, trzy, sześć, dwa, dziewięć, cztery i osiem. Spróbujmy teraz pięćset od ręki. Szukamy banknotów. Kasa, korona. Mamy banknoty po raz pierwszy. Sagan, sakwa, karta, bankomat, bank i portfel. Zdrapka wygrana kolejna. Coś tam już zawsze będziemy mieć. Polska Gola, Polska dwa, Rywal cztery, Polska zero, Rywal jeden, Polska jeden, Rywal trzy. No niestety zdrapka przegrana. <clears throat> Weźmy ostatnią już super siódemkę, może tym razem będzie szczęśliwa. trzy, sześć, pięć, dziewięć, dwa. Jest siódemka i osiem. Siódemka warta oczywiście dwójeczkę, ale ziarnko do ziarka, jak to mówią. I coś tam uskładamy. Polska dwa, Rywal cztery, Polska zero, Rywal trzy i Polska dwa, <clears throat> Rywal trzy. Oby to na mundialu lepiej nam szło. Ciul ze zdrapkami. <clears throat> Dobra, teraz, moi drodzy, dziesięć razy kasa. Zdrapka za pięć złotych. Wygrywające liczby trzynaście, dwanaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy. A mamy szesnaście, dwadzieścia, dwadzieścia sześć, osiemnaście i jedenaście oraz ostatni rząd dwadzieścia cztery, trzydzieści, piętnaście, czternaście i dwadzieścia dziewięć. Było blisko, ale przegrana. Kolejną zdrapką za pięć złotych będzie Wielkanocna gra. Dawno jej nie miałem. Szukamy dwóch takich samych symboli. Marchewka i baranek, baba, wiadro, zajączek, koszyczek, kapelusz i tulipan, mazurek, kurczaczek, kurczaczek, baba, baran, koszyczek, zajączek, słońce i kapelusz i słońce. Także niestety kolejna dziesięć razy kasa.
Wygrywające liczby dwadzieścia dwa, czternaście, dwadzieścia cztery oraz dwadzieścia osiem. A mamy jedenaście, szesnaście, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, blisko, ale niestety trzynaście, dwadzieścia cztery. Mamy wygraną. Wygrana to pięć złotych, dwanaście i dwadzieścia sześć. Także zdrapka wygrana. I ostatnia zdrapka na dzisiaj, moi kochani. Wielkanocna gra. Może i tu się poszczęści. Gra pierwsza przegrana, gra druga przegrana, gra trzecia też. Gra czwarta, kurczaczek, wiadro, marchewka, zajączek, baranek i marchewka. Ostatnie trzy szanse. Kapelusz, słońce, koszyczek, biedronka i mazurek, tulipan. Niestety wielkanocna gra dzisiaj nie była dla nas szczęśliwa. A teraz, moi drodzy, podliczymy sobie dzisiejsze drapanie. pięć złotych, dwójeczka to jest siedem, dwójeczka dziewięć, dwójeczka jedenaście, dwanaście, trzynaście złotych odzyskane. A oczywiście wydaliśmy czterdzieści dwa złote, także strata dość poważna, ale to nic, gramy dalej. Zapraszam do subskrypcji, do łapkowania i do następnych odcinków. Trzymajcie się cieplutko, cześć.